Fryzjer z nożycami zmierza.
Be fair.
Hej, tu Panda.
Then
Dziś będziemy rysować stroik świąteczny.
will be your fairy god.
Bardzo pomocny będzie mój piórnik kształtów. Zaczynamy przygotowania do świąt. Sięgniemy po koło. Dzięki niemu powstanie kształt całego stroika.
There then will be a fairy godmother and our fairy godfather.
Jak widzicie, koło będzie bardzo duże. Taki też będzie nasz stroik. Wiecie, że mi łatwiej rysuje się duże koła niż te mniejsze? Nie wyszło takie idealne. No trudno. Teraz w środku powstanie drugie koło. Będzie dużo mniejsze. To będzie puste miejsce.
<laughs>
Sięgniemy po łuk. Wykorzystamy go kilka razy i narysujemy go po bokach koła.
Dawno, da. Oh, kids, don't be a royal invitation from a royal kingdom arrived.
Z prawej strony i tak samo z lewej strony. Też tu znajdą się dwa lekko wygięte łuki. Co teraz? Wiem, kształt kropli.
What could this be?
Przyda się do narysowania okazałej kokardy, która będzie zawiązana na samej górze koła.
<gasps> It's an invitation to a royal ball.
Wydaje mi się, że musi się tam znaleźć, bo na razie rysunek przypomina koło ratunkowe.
Mr. Grumpus, may we go? Are we going to a ball too?
<laughs> Teraz dwa takie same kształty kropli rysujemy po lewej stronie.
You are.
Wyszła piękna kokarda.
If you finish cleaning.
Sięgniemy po koła. Rozłożymy je po całym stroiku. Będą to małe bombki.
Sure, no problem.
W waszych rysunkach możecie narysować kształty jabłek albo małe gwiazdki.
And I've got a ball to get ready
Mam nadzieję, że przyjdzie wam coś fajnego do głowy.
for Nabal.
I jeszcze ostatnie koła na dole.
Nabal.
Świetnie! Teraz za pomocą linii łamanych narysujemy kawałki wystających gałązek. Nasz stroik jest zrobiony z gałązek świerku.
Nigdy nie nigdy nie będę żądliwy znowu.
To takie drzewo. W kole gałązki są bardzo mocno ściśnięte i ułożone. Jak widać, kilka z nich wystaje na boki.
I am surprisingly.
To jest tak zrobione celowo, żeby stroik jeszcze ładniej wyglądał. Rysujemy ostatnie linie. Super! Stroik narysowany! Kto chce powiesić go na swoich drzwiach?
Stroik! Yeah!
A kto chce narysować swój stroik świąteczny? Już nie mogę się doczekać, jak zobaczę wasze propozycje. To zabierajcie się proszę do pracy. Jak już wasze rysunki będą gotowe, wystarczy, że wyślecie je do nas na www.forfunkids.pl, a ja pokażę je na ekranie telewizora.
Green!
Bułeczki, bułeczki, gorące bułeczki.
Rzędy bułeczki.
Komu, komu, bo idę do domu. Bułeczki, bułeczki, za grosz jeden, za dwa grosze poproszę.
Sięgnij Panda Wanda za chwilę.
Bułeczki, bułeczki, za grosz jeden, za dwa grosze poproszę. Jeśli sam ich nie zjesz, może ktoś je zje. Bułeczkami, bułeczkami podziel.